Have fun, guys, your Darek.
Brawo. Brawo. Mamy jedenastego zwycięzcę Rosenhof Cup. Brawo. Bardzo ładny finał. Brawo. Gratulacje. Gratulacje. <laughs> Champion. Dobry mecz Tomasz. Dobry mecz. Kuba na gorąco? Powiedz coś. Powiedz coś na gorąco.
Jak?
Chciałeś koniecznie wygrać?
Eee,
Miałeś wątpliwości w tym meczu?
nie no, wiedziałem, że mogę wygrać, ale
Ale...
popełniałem strasznie dużo błędów, mogłem dużo wcześniej to wygrać. Błędów takich taktycznych albo w sensie niepotrzebnie się denerwuję. Mówię, to opanuję, to będę wygrywał za każdym razem.
Mm, mm. Okej.